Bardzo interesujące są przykłady firm z tego regionu. Ja mogę powiedzieć szczególnie o takim wyjątkowym przykładzie Toruńskich Zakładach Materiałów Opatrunkowych, które zaczynały jako spółka pracownicza i stanowią bardzo dobry przykład współpracy pracowników, managementu, świata nauki. Funkcjonują dzisiaj nie tylko w skali krajowej, nie tylko w Europie, ale funkcjonują w skali globalnej. To są właśnie dobre przykłady, jak ważne jest znalezienie takiej własnej specjalizacji i pociągnięcie tych inwestycji, pociągnięcie obecności na rynku bardzo dynamicznym. Chcę podkreślić na tym przykładzie, jak ważne jest też funkcjonowanie specjalnych stref ekonomicznych, bo jak byłem premierem jeszcze w 1994 roku, to zaczynaliśmy, uruchamialiśmy specjalne strefy ekonomiczne. Będą one funkcjonowały do 2020 i chcemy w tym czasie teraz, w ciągu tych najbliższych 10 lat, aby te strefy przeobraziły się w inicjatywy klastrowe, to znaczy, żeby była pewnego rodzaju specjalizacja w strefach, tak aby można było budować przedsięwzięcia czy inwestycje zbliżone do specjalizacji w strefie. I tu bardzo istotne jest, żeby też w rejonie, w tym województwie powstawały takie specjalizacje, tu można mówić na przykład o Białym AGD jako takim ciekawym przykładzie, ale też inne interesujące i dynamiczne obszary gospodarki gminnej. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj współpracować z kolegami i koleżanką, którzy z dużym zaangażowaniem interesują się i wkładają wiele wysiłków w promowanie regionu, w zarządzanie tym regionem. Kolega Zbigniew Sosnowski w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych funkcjonuje na tym obszarze, który dotyczy ochrony bezpieczeństwa Straży Pożarnej.